O kurna! Co zrobić, żeby to wygrać? Bo któryś z was po prostu to zgarnie, nie?
Bęk! Powiedz coś.
Bang, bang.
Siemanko, witamy was w odcineczku z...
BMW E36 czerwonym, które może być wasze.
Będzie wasze. Będzie któregoś z was.
Będzie. Dokładnie. Więcej szczegółów o konkursie będzie później, ale jednym z warunków będzie subskrypcja, więc od razu ją zostawcie na dole. Dzynk.
Autko jakie jest, każdy widzi, na niemieckiej blaszce od Helmuta wzięta, świeżutko.
Czerwona, sportowa, najszybsza, super lotką z tyłu, pokaż lotkę właśnie, o. To jest
Nie no, ogólnie auto jest naprawdę fajnie, fajnie, ciekawie wygląda. Wymaga oczywiście trochę pracy i na pewno nie obejdzie się bez jakichś tam popraweczek. No ale oczywiście trzeba to auto też przyszykować, bo jak widać aura jest jaka jest. No i trzeba je troszkę przygotować do zimowego latania, gruzowania.
nie tylko zimowego, bo pod maseczką mamy 2.0, 150 koni z wanosem, więc da radę nawet na mokrym i może nawet suchym.
Jak zdrowe M50 z dwulitrowym silniczkiem benzynowym, no to raczej nie będzie jakiegoś tam problemu, żeby zrobiła rondo na suchym.
Właśnie. I co najważniejsze, podtlenek LPG.
A no tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Proszę Państwa, działający.
Czyli tanie gruzowanie, wiecie o co chodzi.
No.
Także no słuchajcie, kilka popraweczek, kilka usprawnień i będzie z tego fajny gruzik.
No.
Także zapraszamy was do dalszego śledzenia tego filmu. Zobaczycie, co można zrobić, żeby wygrać tą furkę. No i zobaczycie oczywiście jej transformację. No i pyk, jesteśmy w garażu i pokaż, co było kolejnym etapem w tym projekcie.
Kolejnym etapem oczywiście było kupno części. No i mamy przede wszystkim hydro. W prawdziwym gruzie musi być, więc mamy hydro porządne, nie chińskie. Już bardziej chińską kierę sportową, zamszową, gałeczka i adaptery skrętu. Co ważne, żeby można było kąty mocno sadzić. Short shifter do kompletu z gałeczką. Ciemne kieruneczki, żeby wizualnie się ładnie wyglądało wszystko elegancko. I mocowanie foteli. Bo, uwaga, uwaga, to jest wisienka na torcie. Mamy eleganckie dwa fotele z regulacją, nie byle badyle, nie?
No jest sztosik generalnie, jakby ja się wcześniej przymierzałem do jednego z tych foteli i naprawdę jest spoko, no.
No kurna.
Fajne jest to, że on w ogóle ma regulację, czyli jest jakby dość sportowy, fajnie trzyma, a po drugie jest no po prostu dość cywilny, no nie?
No właśnie. No. No właśnie.
Więc to jest zawalisty, zawalisty temat.
No i ostatnią częścią jest końcówka, nowa końcówka wydechu. I na razie tyle. Pakujemy wszystko i lecimy do naszego mechanika, żeby nam to poskładał.
No i jesteśmy u naszego mechanika Bartka, którego możecie kojarzyć z tego projektu 3.0 Diesla. Był już kiedyś u nas na kanale. Wbijajcie linki w opisie, tam będzie szczegółowa relacja zrobienia naszego projektu E36 dla widza.
Na stolóweczce już.
Na stalóweczce.
Już było opalone.
Tak, kapeć był smalony. Bartek!
No dawajcie go podniesiemy, nie? Zobaczymy od dołu jeszcze.
Właśnie.
O taka trzeba ty?
Jak driftował. Ty, no bez kitu.
Dobra.
Ono dobrze wygląda od strony.
Patrzcie, jak to jest kurde podłoga. W gruzie.
No.
Chyba nowka sztuka.
Nówka. To jest właśnie nówka.
No, ej, bez kitu. No jest w porządku, bo nie ma dziur i jest zabezpieczona, nie?
Elegancko. No właśnie.
I progi są całe. Słuchaj.
Wydeszek jest pospawany krzywo, elegancko i będzie nowa końcówka, więc to nas nie interesuje. I dyferek też w sumie zmieniamy, bo musi być 100% szpara. Patrz, jakie M50 suche. Gościu. Magiel mokry, ale on idzie do wymiany. Bo nie działa za bardzo. I tyle. Ale się prezentuje skubana. Kurna. Ty!
Sztynksior jest.
Sztynksior, słuchajcie. Skończona jest i jechaliśmy tym przez miasto i po prostu każdy, ale absolutnie każdy się obraca na stare babki.
Karki były skręcone, no ludzie szli i po prostu taka głowa 180. Nie no, furka jest naprawdę fajna i zobaczcie po prostu, jak to wygląda.
Może się to wydawać naciągane, ale naprawdę tak było. Oczywiście jakby jechało Lambo, to pewnie ludzie wbiegaliby na ulicę, robiąc zdjęcie, ale biorąc pod uwagę, że nie jest to auto za bańkę ani klasyczek odrestaurowany, który ma stać pod wiatą, to ten kolor, czarne koło na serio robi robotę.
Córy, my nie będziemy wam gadać, że to auto jest warte 50 koła, bo pewnie tak nie jest, ale stworzyliśmy je do zabawy.
No ale to jest... Dokładnie tak. To jest dobra zabaweczka, naprawdę fajna, ale przy okazji możecie tym podjechać na zakupy albo zabrać ziomeczków, bo z tyłu jest full legal. W ogóle cała furka jest full legal, no nie? Bo ma ubezpieczenie, OC na rok,
O właśnie. W BMC.
przegląd techniczny jest też na rok, ma podłogę, ma progi, jest zdrowa i słuchajcie tego, że jeszcze jest gaz.
Podłogę ma.
Czyli jest tanie, tanie, tanie upalanie i tyle w temacie, no.
No nie. I pakiet młodego driftera.
I pakiet młodego driftera, no.
Z zewnątrz jak z zewnątrz, nowe zimóweczki, draw jak trzeba, ale pokaż środeczek.
No, nowe zimóweczki to też spoko opcja jest akurat, bo fajnie się tym jeździ, nie? Nie ma problemu z ruszaniem.
No otóż to. No otóż to.
Kierka sportowa, short shifter, gałeczka, hydro, fotele sportowe.
O, czekaj, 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 czekaj.
Pokaż co, pokaż co. O, tak o.
Wisienka na torcie.
Patrzcie, co chłop zrobi. O, i teraz nie ma pytań. I teraz nie ma pytań.
Zero.
Teraz furka nie pyta. Słuchajcie, no jest naprawdę legitnie, no.
Zimowy wojownik jak ta lala.
Ogarnęliśmy też wydech.
Drze się.
Drze się, ale głównie fajny jest wizualnie, no nie?
Wizualnie fajnie. No, no, no.
No i co? Lotka GT Class, ale ona była już jak kupiliśmy.
I w ogóle, co jest dość istotne chyba to, że to jest fajna to całkiem baza na swapa później, w przyszłości, nie?
No, bo to jest oryginalny 2.0 w dowodzie.
Jakby komuś się znudziło 2.0, to 2,5 wsadza i ma sztynks.
Albo 3 litry.
No i mamy tutaj gwint sadzony, więc kto będzie chciał sobie opuścić, kto będzie chciał zrobić sobie terenówkę i jest zawaliście. Ty, no właśnie, jest idealna pogoda na latanie, a my nie mamy samochodu żadnego. Dajemy widzom, a sami nie mamy, ty.
Dajemy widzom, a sami nie mamy, kurde.
Aj, jakie poświęcenie.
Patrzcie w ogóle, jaki zaszczyt was kopnął, jaka po prostu idealna okazja do tego.
Zafrikacza, całe 0 złotych.
Nie macie gruza? Zaraz będziecie mieć.
Dokładnie.
Normalnie, człowieku. Bierzesz, klikasz kilka kroków i lecisz z tematem. Normalnie, mordeczko.
Wyobraź sobie, że ktoś ci daje ją. Kurna.
Ja, tego, o tego. Tak biorę, tak biorę, tak biorę, po prostu.
Bierzesz i uciekasz, ty. Póki się rozmyśli. Ale my się nie rozmyślimy. Ja tak sobie przypomniałem, jak my wygraliśmy konkurs z wjazdem do Argentyny, nie?
No.
Jaka to w ogóle faza jest, jak dostajesz coś takiego dużego, nie?
No.
Tak niby od niechcenia wypełniasz coś tam, coś tam, nie?
Tak. Tak. Tak.
A tu strzał pachnie.
Tak. To nie jest takie, kurde, nie wiem, 20 zł do wydania w sklepie jakimś.
No.
To jest konkretna fura, która ma wartość i która naprawdę jest ci pomocna, użytkowa taka, do zabawy.
I w ogóle fajnie by było, jakby ktoś, ten kto wygra, żeby to po prostu trzymał, a nie od razu sprzedawał. Żeby się nauczył, wykorzystał je porządnie i spełniał swoją funkcję.
No, dokładnie. Dokładnie. Fajne jest po prostu to, jak ktoś coś wygrywa i nie myśli o tym w kwestii jakby zarobkowej, tylko takiej, że naprawdę mu się to przyda, co nie?
No właśnie, no.
I fajnie by było, żeby właśnie ktoś taki Wrzucił tam coś tam na storasa i nas oznaczył, jak tam gdzieś bokiem daje po lesie.
No, a to to.
<laughs> No to dobra, skoro przedstawiliśmy wam furkę, to może wypadałoby pokazać, jak to jeździ, nie?
No, trochę tam pociągać za łapkę, sprzęgiełko, kopnąć, klapsa dać, jej.
Za łapkę. I kopnąć klapka. Sprzęgiełko.
No dawaj.
Dobra, lecimy.
Tu jest miejsce w ogóle, gdzie Płotek kiedyś wywalił porządnie w te krzaki kompotem naszym starym. Zobaczymy jak teraz, czerwoną strzałą. O kurna. Dzikus. Ale tu brzmi, kurka wodno. Serio kozacko. Właśnie tak gadałem z Płotkiem, że to jest dla nas w ogóle nowe doświadczenie, kiedy mamy furę, którą jeździmy i wiemy, że nie możemy jej rozwalić. Kompletnie nie możemy. A nie to, że tam naprawimy czy coś, tylko nie możemy, bo jest dla widza, kurna. A! Zasypało. Wariacik się odpalił, już, już. Zaraz będzie.
No kurde, człowieku, wiesz jak się trzyma w zakrętach?
Tak?
No gościu, nie no naprawdę spoko się prowadzi i jakby wiesz, zaraz się przejedziesz, to zobaczysz, no ale kurde jest, ładnie się trzyma, ładnie się napędza.
Bo my tak gadamy o tej trakcji, bo wiecie jak to jest na śniegu. Na śniegu to jest walka właśnie z trakcją, no nie? Bo jak masz słabsze opony, no to jest słabiutko. Nawet jak masz dobre niby bieżnikowe opony, to jak guma jest niedobra, no to będzie latać jak nie wiadomo co. A te serio trzymają spoko. Weź przegoń tą kurna... Nie powiem.
Laleczka.
Chciałem powiedzieć padaczkę, ale kurna nie padaczkę.
Laleczka.
Te. Po gebelsie trzeba odmulić. O, już, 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 już by chciał ty.
<laughs> Kurna, a tam gałąź jakaś.
I koniec, już, nie ma auta dla widza. Nie, jednak nic.
Jednak nie.
Dobrze jest.
Ale sprawdzona no.
Tego nie dajemy.
Gebel zamulił, chłop odmulił. Chrzest musiał być, mały. I dobrze.
Dobra, to co?
Oto to, oto to. Płotek sagał.
Lata boczkiem, człowieku, jak lala, ty.
No chłopie, ale tu drze się ty.
Drze się?
Kurna. Sąsiada będzie budzić.
Świr.
No i co powiesz, jak się śmiga?
Nie, no kurna. Jak na zimowego upalacza to zawaliście, bo zimóweczki trzymają, jest dość pewnie i hydro też pomaga czasami, wiesz, polatać, uratować, czy po prostu wprowadzić, nie?
Polatać.
W poślizg, także spoko jest. Kocury, słuchajcie, ważna kwestia, chyba najważniejsza w sumie teraz. Co zrobić, żeby to wygrać? Bo któryś z was po prostu to zgarnie, nie? Poza samochodem jeszcze mamy nagrody pocieszenia, ale to o tym później trochę, więc najpierw co zrobić, żeby wygrać E36? Pierwszy obowiązkowy warunek, subik na naszym kanale, tam pod spodem.
Wbijacie pod film i klikacie guzik czerwony jak ta BMA i ma się zrobić szary i śmigacie dalej.
Dokładnie. Drugi punkt, wbijacie w link w opisie, w którym macie więcej info na temat samego samochodu i miejsce, w którym zostawicie swój numer telefonu, na który zadzwonimy, gdy wygracie ten konkurs.
Po wpisaniu numeru zostajecie przekierowani na stronę, gdzie zakładacie niezobowiązujące konto, które po zakończeniu konkursu możecie sobie zostawić, bądź po prostu je bezpłatnie usunąć i tyle. Po założeniu konta zostajecie przekierowani na stronę zgłoszeniową, gdzie ostatecznie potwierdzacie swój udział, wpisując numer konta, które właśnie założyliście. No i tyle. Klikacie, wbijacie, gruza pobieracie. Dodatkowo dla 100 osób przyszykowaliśmy 100 naszych pakietów, naszych gadżetów i naszych kozackich rzeczy.
Pokaż, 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 pokaż.
Sprawdźcie to. Sprawdź, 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 gościu, sprawdź.
Czyli 100 widzów zgarnie takie coś, tak?
Główny temacik. Tak, komin przede wszystkim, bo to jest całkiem fajna sprawa. My tego zimą używamy, jak widzicie, na co dzień.
Cały czas w sumie my używamy.
Dokładnie, dokładnie, cały czas.
No.
Zapaszek, breloczek, wlepy, smyczka.
No.
Taki pakiecik poleci do 100 osób dodatkowo. Także słuchajcie, nic tylko wbijać w link w opisie, zakładajcie konto i sprawdzajcie ten konkursik. A jeśli nie macie osiemnastki, poproście swoich rodziców, niech założą konto i może oni zgarną dla was taką furkę. Jeśli macie na przykład 17, to na osiemnastkę fajny prezent, co nie?
Kurna, człowieku.
No człowieku, ja bym chciał, żeby rodzice założyli.
W ogóle mega faza, że właśnie ktoś dostanie taką furę, no kurna.
No, to jest akurat...
Normalnie do jazdy i do zabawy.
To jest sztos totalny. Konkurs kończy się 10 marca, także słuchajcie, jest jeszcze trochę czasu, ale zgłoście się już teraz, bo później zapomnicie i będzie lipa. 14 marca ogłoszenie wyników, wiadomo będzie, kto zgarnął furkę, wiadomo będzie, kto zgarnął jeden ze 100 pakietów i tyle, no kurde.
No co?
Prosty temacik.
Kończymy.
Kończymy. Standardowo like, sub przede wszystkim, bo to jeden z warunków w konkursie. Zostawcie jeszcze komentarz, jak wam się podoba auto, no i wbijajcie w linki w opisie, tam jest też link do kanału Bartka, gdzie będą się pojawiały filmy z budowy tego autka. Także zapraszamy i zbijamy. Elo kucury, pozdro.
Elo.